W czwartek około godziny siedemnastej na przejściu dla pieszych przy zjeździe z obwodnicy Jabłonny tuż przy granicy z Legionowem doszło do tragicznego wypadku.
Ze wstępnych ustaleń policjantów pracujących na miejscu zdarzenia wynika, że dziesięcioletni chłopiec przechodził przez jezdnię, e, przez przejście dla pieszych. W tym momencie został potrącony przez kierowcę busa. W wyniku odniesionych obrażeń dziecko poniosło śmierć na miejscu.
Z ustaleń policjantów wynika też, że chłopiec wysiadł z autobusu kursującego do Legionowa na przystanku przy ulicy Szarych Szeregów w Jabłonnie. W momencie, gdy przechodził przez jezdnię, wpadł pod koła Forda Transita jadącego w kierunku Warszawy. Kierowca dostawczego auta był trzeźwy. Wszystkie okoliczności tego tragicznego w skutkach zdarzenia wyjaśni policyjne dochodzenie. Policjanci muszą ustalić, czy to chłopiec wtargnął nagle na jezdnię, czy też do wypadku doszło na skutek nadmiernej prędkości Forda i nieuwagi jego kierowcy. Na pewno do uniknięcia tej tragedii nie przyczyniły się warunki panujące na drodze.
Wiemy już, że w chwili zdarzenia sygnalizacja świetlna w tym właśnie miejscu nie działała, nie działało również oświetlenie jezdni.
A padający deszcz dodatkowo ograniczał już i tak fatalną widoczność. Policjanci apelują więc o to, aby teraz, kiedy wcześniej zapada zmrok, a warunki atmosferyczne często są niekorzystne, zachować szczególną ostrożność na drodze.